Forum G dwa. Geopolityka i gospodarka. Więcej informacji na w w w kropka forum g dwa kropka com.
Chcieliśmy Państwu zwrócić uwagę na ważny temat, który stał się problemem gospodarczym. Okazuje się, że na świecie z powodu chorób nowotworowych umiera około dziesięć milionów osób rocznie. Opracowanie naukowców pokazało, że w perspektywie trzydziestu lat łączny koszt związany z tymi chorobami to jest dwadzieścia pięć przecinek dwa biliona dolarów, co stanowi zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent produktu krajowego brutto wszystkich państw na świecie rocznego. Największy udział w kosztach ma rak płuca, później rak jelita i rak piersi. Z tego też względu w dwa tysiące szesnastym roku prezydent Obama podjął decyzję o projekcie Moonshot, który polegał na tym, że przeznaczono kwotę blisko dwóch miliardów dolarów na dwieście pięćdziesiąt projektów, które miały znaleźć rozwiązanie w zakresie wyleczenia skutecznego raka. Część z tych projektów oczywiście przyniosło e, oczekiwane wyniki. Niestety nie znaleziono świętego Grala, który pozwoliłby w sposób skuteczny zwalczyć tę chorobę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku prezydent Biden podjął decyzję o kontynuacji tego projektu i to, co jest charakterystyczne, głównym celem tego projektu Moonshot dwa jest redukcja ilości zgonów pacjentów onkologicznych w perspektywie dwudziestu pięciu lat o pięćdziesiąt procent. Dlaczego, co ich skłoniło do kontynuacji tego projektu? Okazało się, że w czasie pandemii około dziesięć milionów osób w Stanach Zjednoczonych nie przystąpiło do programów przesiewowych, co automatycznie zaczęło odbijać się na efektach zwiększonych stadiów zaawansowania choroby i zwiększonych nakładów kosztów z tym związanych. Jak wyglądają nowotwory w Polsce? Chwilę temu opowiadaliśmy o tym, że coś, co jest szokujące i co, co nas zaniepokoiło, to w, w roku dwa tysiące dziewiętnastym nowych zachorowań na raka było w Polsce sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. W roku dwutysięcznym K R N, czyli Krajowy Rejestr Nowotworów, pokazuje, że tych zachorowań było sto czterdzieści sześć tysięcy. Wcale nie jest spadek ilości zachorowań. Te osoby, które nie zostały u nich zmiany wykryte ze względu na ograniczenie dostępu do świata medycznego, niestety zostały w domu. I w tej chwili widzimy duży wzrost ilości osób, które się do nas do szpitala zgłaszają w zdecydowanie wyższych stadiach chorobowych. E, tutaj są ilości pokazane w podziale na panie i panów. W zakresie panów najczęstszym nowotworem jest rak prostaty, następnie płuca. W zakresie zgonów z kolei jest odwrotna sytuacja. Płuco jest największym sprawcą śmiertelności w zakresie nowotworów, a druga jest prostata. U pań z kolei dominuje wśród chorób rak piersi, następnie płuco, a w zakresie zgonów ta sytuacja jest odwrotna, płuco i pierś. Co jest przerażające, na przykładzie raka piersi około dwadzieścia tysięcy pań corocznie dowiaduje się o tym, że ma chorobę nowotworową związaną z piersią. I niestety jesteśmy jednym z tych krajów europejskich, gdzie nie udało się odwrócić trendów negatywnych i w zakresie zgonów mamy około siedem tysięcy pań corocznie, które odchodzą z tego tytułu i ta tendencja wzrostowa utrzymuje się od dwa tysiące dziesiątego roku. Nie potrafiliśmy sobie w tym zakresie poradzić. Spowodowane to jest między innymi tym, że nie korzystają panie. Wydaje się, że świadomość w tym zakresie jest bardzo duża, ale nie korzystają panie z badań przesiewowych. Od dwa tysiące dwunastego roku była tendencja mocno spadkowa w tym zakresie. Pandemia dodatkowo jeszcze spowodowała, że w pewnym okresie czasu w ogóle były wyłączone badania przesiewowe w Polsce. W związku z tym widzimy tego efekt w postaci po prostu większej skali pań w wyższych stadiach zaawansowania choroby. Z takich pozytywnych dla Dolnoślązaków rzeczy, które dostrzegliśmy, to zachorowalność Dolnoślązaków w stosunku do całego kraju to jest osiem przecinek trzy procent. Śmiertelność natomiast jest na poziomie siedem przecinek osiem procent. A między innymi jest spowodowane to tym, że na tle kraju, średniej krajowej, więcej Dolnoślązaczek bierze udział w badaniach przesiewowych. I to z całą pewnością jest jeden z elementów, który pozwala ograniczyć śmiertelność. Według opracowań, do których mamy dostęp, badania przesiewowe mogą zredukować ilość zgonów nawet o trzydzieści procent, co w przypadku siedmiu tysięcy pań daje nam całkiem pokaźną ilość osób, które, pań, które mogłyby z nami żyć i funkcjonować.
Dane W H O, W H O pokazują, że w ramach dziewięciu krajów, które mają problemy w zakresie spadku ilości zgonów z tytułu raka piersi, w dziewiętnastym roku zmarło prawie dwadzieścia tysięcy kobiet w ramach tych krajów, a gdyby się udało je zachęcić do profilaktyki i przyszłyby, prawdopodobnie każda z nich mogłaby średnio żyć trzynaście i pół roku dłużej, a z takich danych ekonomicznych to szacunkowa wartość utraconych korzyści z tytułu funkcjonowania w społeczeństwie takich pań rocznie tracimy jako Polska czterysta milionów złotych. I tutaj na tym tle chciałbym poprosić profesora o kontynuację, bo mamy pewną odpowiedź, co możemy zrobić.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Chciałem powiedzieć, że tak się podzieliliśmy, że Paweł będzie straszył, a ja będę pokazywał, jak problemy rozwiązywać. Standaryzacja i koordynacja, czyli w jaki sposób poradzić sobie z problemami onkologii, no przede wszystkim poprzez zmiany organizacyjne. W tym roku została wprowadzona ustawa, została przegłosowana pozytywnie ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej. I te elementy, które tutaj Państwu powiem, to związane są właśnie z tą ustawą. Ale najpierw krótko o wyzwaniach. Co jest problemem? No problemem jest wzrastająca zachorowalność na nowotwory. Czy sobie z tym poradzimy? No nie tak łatwo, bo to jest związane ze starzeniem się społeczeństwa. Musimy to zaakceptować, musimy się do tego przymierzyć. Musimy budować nowe szpitale przystosowane do opieki nad tymi chorymi, których no, choroby związane są z tym właśnie wiekiem, a nowotwory właśnie związane są z, z wiekiem. Organizacja opieki onkologicznej to jest element, który kompletnie kuleje. Właściwie ta organizacja to jest dezorganizacja, o tym za chwilę jeszcze trochę więcej. No i jakość, jakość onkologiczna, która naprawdę w sposób szczątkowy w tej chwili jest monitorowana i trzeba o, o nią, o tą nową jakość zadbać. Nie można też zapominać o tym, że pacjenci onkologiczni chorują też na inne no, schorzenia, nie tylko na nowotwory, w tym pandemia. To też tu pewne elementy pokażemy. No i cały czas trzeba myśleć o tym, że koszty, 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 leczenie onkologiczne, diagnostyka, ale przede wszystkim nowe terapie to naprawdę olbrzymie koszty. Jak z tą organizacją? Pakiet onkologiczny w dwa tysiące piętnastym roku wprowadzony miał jedną z większych wad taką, że właściwie wszyscy do tego pakietu onkologicznego mogli być wprowadzeni. To nie było racjonalne rozwiązanie. Na Dolnym Śląsku aż osiemdziesiąt podmiotów zadeklarowało się, że chce się zająć pacjentami onkologicznymi.
Tam nie było aż tylu onkologów. W pilotażu Krajowej Sieci Onkologicznej, która zakończy, który zakończył się no właśnie w tym wprowadzeniu ustawy, przy bardzo minimalnym kryterium wejścia, tylko stu pacjentów, których wprowadzamy rocznie, to w danym szpitalu, ja tylko przypomnę, że do naszego szpitala do godziny dziesiątej wchodzi czterystu pacjentów. No to co to jest sto rocznie? To weszło tylko szesnaście podmiotów, więc tak naprawdę czy potrzebujemy osiemdziesiąt podmiotów? Na pewno nie potrzebujemy. A jak jest już w kontekście jednego, jedynego właściwie parametru jakościowego, który od lat monitorujemy, czyli liczby realizowanych zabiegów operacyjnych, no to z rakiem piersi, tylko cztery szpitale miały tych pacjentów na Dolnym Śląsku powyżej stu rocznie. Nasz szpital ma, to jest czterysta siedemdziesiąt tutaj akurat nasz szpital, no ale z kolei w tej chwili już mamy ponad siedemset, to są nowi pacjenci, to nie są pacjentki, które wielokrotnie wracają. Ale w tych danych zwróćcie uwagę Państwo, że aż dziesięć podmiotów zdecydowało się, że chce się zająć leczeniem chirurgicznym raka piersi i łącznie mieli stu pacjentów. No to takich tematów jakościowo nie można pozytywnie opiniować. No i skąd się wzięła ta koncepcja Krajowej Sieci Onkologicznej? Przede wszystkim, żeby stworzyć przejrzystą strukturę, przejrzystą w zakresie dostępu do odpowiedniej jakości diagnostyki i leczenia, kompleksowe i koordynowane leczenie tym i diagnostykę tym pacjentom zapewnić. To jest bardzo ważny element, bo pacjent musi mieć szansę mieć dostępu do wszystkich metod leczenia, szczególnie w tych zaawansowanych stadiach choroby, a tych niestety liczba dominuje. No i to, co jest ważne, cały czas to kontrolować i mierzyć. Głównym celem jest jednak walka z nierównością i to jest cel też europejski, nie tylko polski, bo ta walka z nierównością to jest walka z tym, że pacjent w zależności od tego, gdzie mieszka, ma lepszą lub gorszą opiekę onkologiczną. Oczywiście we Wrocławiu ma bardzo dobrą, ale nie wszyscy pacjenci mieszkają we Wrocławiu i trzeba dbać o, cał-, o, o całą naszą grupę pacjentów, szczególnie, że ta starsza populacja, czyli starsze osoby, mieszkają generalnie poza Wrocławiem, bo to, tak statystycznie to jest rozłożone. I jeszcze jeden ważny element, to nie jest tylko polski wymysł, to jest koncepcja europejska. Piątym flagowym punktem nowej strategii europejskiej walki z rakiem jest właśnie tworzenie sieci kompleksowych ośrodków onkologicznych. Także jesteśmy w duchu europejskim. Mamy też wzorce, których zresztą korzystamy. Nasz szpital przeszedł już certyfikację międzynarodową. Należymy do sieci szpitali certyfikowanych jako pierwsi w Polsce, certyfikowanych europejsko w takiej sieci I P A C, ale wzorce już są gotowe, więc nie, nie trzeba tak naprawdę wymyślać wszystkiego od początku, ale trzeba bardzo uważnie to adaptować w warunkach polskich, też polskiego systemu finansowego i systemu no, opartego jednak o jednego płatnika, co jest akurat korzyścią, ale też bywa, że niekorzyścią, jeżeli ten płatnik nie chce współpracować. Ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej otwiera przestrzeń do współpracy. W tej chwili mamy no, trzech głównych graczy, N F Z, no wiadomo, że minister zdrowia najważniejszy, ale N F Z, no i Agencja Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji, tu też jest koordynacja pewnym problemem, ale najważniejszy jest pacjent. I teraz krótko o tych rozwiązaniach, które pozwalają mieć nadzieję, że te problemy, o których mówił Paweł, możemy zacząć rozwiązywać. Po pierwsze, trzeba się z pacjentem komunikować. Mówiliśmy wcześniej o pewnych ankietach, o problemach. Pacjent nie może do nas dotrzeć. Dlaczego nie może dotrzeć? Bo się nie może dodzwonić. No to tu mamy takie rozwiązania jak właśnie infolinia, przetestowane w pilotażu. Najpierw to było kilka tysięcy rocznie, a na końcu ponad dwadzieścia tysięcy rocznie nowych umówionych pacjentów na pierwszą wizytę, bo to nie była infolinia tylko po to, żeby sobie porozmawiać, ale po to, żeby pacjent dostał konkretny termin na wizytę u specjalisty onkologa. I tu widzicie Państwo, jakie to były średnie terminy. Oczywiście w naszym szpitalu najdłuższe, ale też poniżej dziesięciu dni. Wada tego rozwiązania no takie, że te szpitale tu deklarowały tą, to trzeba jeszcze sprawdzić, czy ten pacjent był w tym dniu przyjęty. Myśmy mieli ten system spięty z naszym, z naszą hurtownią danych, więc u nas to było weryfikowane. No i trzeba zacząć od podstaw, to jest bardzo ważne, bo mówimy o pacjentach, Paweł pokazywał dane sto siedemdziesiąt tysięcy, no liczymy na to, że to jest około już teraz dwieście tysięcy rocznie nowych pacjentów, nowych zachorowań. To jest olbrzymia liczba, ale musimy wiedzieć, w jakim oni są stadium zaawansowania, bo inaczej się leczy pacjenta z pierwszym stopniu, a inaczej w czwartym. Inne są koszty, inne są technologie, inne są ścieżki tego pacjenta. Musimy to ocenić przynajmniej trzy razy. N F Z wymyślił już w dwa tysiące dwudziestym roku, że zacznie zbierać te informacje, ale zapomniał powiedzieć kiedy. A to jest dos-, dosyć istotne, więc tu jest bardzo ważna nasza współpraca z N F Z-em w zakresie tworzenia i monitorowania tego, zbierania tego parametru. To jest taki specjalnie pokazany, ale realna ścieżka pacjentom, którą w ramach tej certyfikacji międzynarodowej wypracowaliśmy. I konkretnie mówiąc już w zbliżeniu, na każdym etapie, jak pacjent przechodzi kolejny fragment swojej ścieżki diagnostyczno-terapeutycznej, my określamy tymi kółeczkami zielonymi, co mierzymy. Czyli mierzymy stopień zaawansowania choroby pacjenta, ale kiedy? W trakcie konsylium, albo po zabiegu operacyjnym, albo w przypadku, kiedy miał wznowę. I wtedy wiemy, jakim pacjentom, w jakich chorobach i jak powinniśmy zapewnić odpowiednią opiekę onkologiczną. Było to możliwe dzięki strukturze przepływu danych osobowych, którą stworzyliśmy. To nam zajęło pierwsze dwa lata naszej pracy i w tej chwili na tym skupiamy się przy pracach nad Krajową Siecią Onkologiczną, już korzystając z systemu, no, ze współpracy przede wszystkim z Centrum E-Zdrowia i z, z indywidualnych kont pacjenta będzie wprowadzane takie nowe rozwiązanie, które się nazywa EDILO.
Ale już te rozwiązania, które w trakcie pilotażu Krajowej Sieci Onkologicznej wprowadziliśmy, już pozwoliły monitorować na bieżąco, a nie po kilku latach, jaki jest efekt przyrostu albo spadku liczby pacjentów. I to dodatkowo jeszcze w odpowiednich stopniach zaawansowania choroby. I tu widzicie Państwo taki graf, który pokazuje, że w trakcie pandemii, to jest ten moment tu narysowany tą kreską czerwoną, nagle spadła nam liczba pacjentów. Część pacjentów z tego powodu, że nie zgłosiła się na badania profilaktyczne, a część dlatego, że nie, po prostu zostali w domu, nie poszli mimo pewnych objawów do, do lekarza. A ta zielona linia to jest pokazane, że centra onkologii stale, mimo trwającej pandemii, tę liczbę, odpowiednią liczbę tych pacjentów przyjmowały. I co się okazało, że też to unikalne dane, bo właściwie jedyny taki rejestr w Polsce populacyjny, który obejmuje no, dziewięćdziesiąt albo nawet w pewnych nowotworach jak rak piersi sto procent pacjentek, pokazuje, że ci pacjenci są bardzo różni. Te czerwone pola to są pola pacjentów w czwartym stopniu zaawansowania choroby. Jak widzicie Państwo, C pięćdziesiąt środkowa kolumna to jest pacjentki z rakiem piersi. Najlepsza sytuacja, bo jest screening, bo wykrywamy wczesne stadia. Najgorzej, czyli druga linia C trzydzieści cztery, to rak płuca. Już teraz mamy odpowiedź, dlaczego mamy największego zabójcę raka płuca. No dlatego, że u nas dominuje i wzrasta w tej chwili liczba pacjentów w czwartym stopniu zaawansowania raka płuca. Mamy co prawda screening, ale ten screening nie jest doskonały. Trzeba dużo więcej w tym zakresie zrobić. A to już Państwu tylko mówię ogólnie, będę omawiał tego szczegółowo. Dzięki digitalizacji, dzięki zbieraniu danych o stopniach zaawansowania, o możliwościach, o opisie badań histopatologicznych, wszystko staramy się robić w sposób zdigitalizowany. Możemy na bieżąco, właściwie z dnia na dzień weryfikować, porównywać, czy nasze badania radiologiczne z histopatologicznymi są właściwe. I to jest właściwa jakość, do której dążymy. Czy nie ta jakość mierzona w tej chwili tylko i wyłącznie liczbą zrealizowanych zabiegów operacyjnych, gdzie nie wiemy, kto zrobił ten zabieg, czy on był właściwie dobrany, ale właśnie rozszerzone informacje, o, przede wszystkim o stopnie zaawansowania choroby, od których trzeba zacząć i później łączenie tych, tych danych z innymi danymi, najlepiej ustrukturyzowanymi, daje nam olbrzymi skok jakościowy. Skok jakościowy, który już jest właściwie naszą realną normą w digitalizowanym świecie naszego Dolnośląskiego Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii. I muszę Państwu powiedzieć, że jesteśmy tu pionierami nie tylko w Polsce, ale też w Europie w tym zakresie. Dostaliśmy szereg nagród, między innymi na takim konkursie Value Based Healthcare, czyli opieki tu onkologicznej, ale w ogóle szerzej na to patrzymy, dedykowanej korzyściom, ale korzyściom dla pacjenta. I to, co jest najważniejsze, udało nam się do tego przekonać system i został wprowadzony, popierany bardzo silnie przez Krajową Sieć Onkologii, przez środowisko onkologów. Udało nam się wprowadzić ustawę o Krajowej Sieci Onkologicznej. Ta właśnie ustawa ma pomóc nam wypełnić, bo to jest pewna rama czasowa, nam, nam pomóc walczyć z tymi problemami, o których mówił Paweł, czyli z problemami wzrastającej liczby pacjentów. To naprawdę jest olbrzymie wyzwanie. Wyzwanie, z którym nie, da, nie damy sobie rady bez standaryzacji i koordynacji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie, jak najbardziej te brawa są na miejscu. I szanowni państwo, akurat tym razem mamy czas na zadanie pytań, mamy około siedmiu minut do następnego panelu, więc jeżeli są jakieś pytania z państwa strony, to bardzo chętnie udzielę głosu. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Panie profesorze, czy zauważacie podwyższony stopień zachorowalności na nowotwory na obszarach, które mają podwyższony stopień radonu? Na przykład Kotlina Jeleniogórska.
Nie. Tak jest najkrótsza odpowiedź. E, e, mierzyliśmy, ale e, zajmowaliśmy się tym problemem. E, jak pan wie, radon jest specyficznym, na pewno rakotwórczym gazem, który powoduje, to dla państwa, którzy nie wiedzą, powoduje wzrost zachorowania, znaczy ryzyka, wzrost ryzyka zachorowania na nowotwory, głównie raka płuc. I to dotyczy też osób, które w tym czasie palą. Papierosy oczywiście, nie w piecyku, ale to, to jest dosyć istotne, żeby to wiedzieć. Akurat Sudety są wymieniane w wielu podręcznikach jako takie miejsce i tak jest, nawet z tego powodu powstały tam wykorzystujące korzystną stronę tego radonu, czyli zmniejszenie dolegliwości reumatologicznych, takie mamy sanatoria. Szukaliśmy tych wyników niekorzystnych. Na, na szczęście nasze okna są nieszczelne, nasze domy są nieszczelne. W związku z tym ten radon nie gromadzi się w mieszkaniach, w których te osoby z Sudet mieszkają. Zwracamy na to uwagę. Jedyne co, jak tak szukaliśmy razem zresztą z Politechniką, bo nam pomagała, tam są eksperci od mierzenia poziomu tego radonu. Jedyne, co nam się udało, to przeszkolić dodatkowo osoby, które obsługiwały te wanny radonowe dla pacjentów właśnie tych z schorzeniami reumatologicznymi, żeby nie palili papierosów przy okazji. No to, to było takie szkolenie, to była właśnie ta profilaktyka, nie? Ale taka bierna. Nie zabraliśmy im tych papierosów, nie wiem, czy to przyniosło jakiś efekt.
Ale generalnie w tak dużej populacji chorych na raka płuca nie wyodrębnimy tej grupy. Nie, nie mam najmniejszych złudzeń. Pewnie oni są, ale po prostu to jest duża populacja. Nie da się rozdzielić tych chorych, tych poradonowych od tych innych.
Mamy jeszcze szansę na ostatnie pytanie. Bardzo proszę.
Tomasz Weber. Chciałem się zapytać taką rzecz, czy jest, są prowadzone badania w celu właściwie zwiększenia profilaktyki, ale w takiej postaci, że gromadzone są dane o pacjencie, jednocześnie jest jego profil badania D N A, to jest jako wspólne dane i to jest wszystko będzie w perspektywie albo już jest zapuszczane przez na mechanizmy sztucznej inteligencji, żeby wyodrębnić różne wnioski.
To znaczy przedstawia pan nasze marzenia, ale w ramach, w ramach projektów M F Z Ministerstwa Zdrowia mieliśmy takie projekty i realizujemy.
Co stoi na przeszkodzie?
Ale tak zupełnie na prosto odpowiadając, w ramach Krajowej Sieci Onkologicznej, co było zaskoczeniem dużym dla lekarzy P O Z-ów, potrafimy już powiedzieć, którzy lekarze nie wysyłają pacjentów na badania przesiewowe. I tutaj mieliśmy kilka kampanii, kilka akcji, gdzie pisaliśmy: Panie Janie, pan wysłał tylko dwanaście procent pacjentek na badanie. Pana kolega, e, paru jest panu Ja-, panów Janów, e, e, kolega z kolei miał zdecydowanie lepszy wynik. I tego typu kampanie wydaje się, że będą systematycznie przez nas prowadzone, bo tak naprawdę od działalności lekarza P O Z-u bardzo zależy skuteczność profilaktyki i mamy tego pełną świadomość. Wszelkie opracowania naukowe pokazują, że to tam leży główny problem. Jeżeli nie wyedukujemy i nie będziemy w jakiś sposób rozliczać lekarzy P O Z-ów z tej działalności, to myślę, że takich efektów, jak prowadzimy, będzie za mało. Mogę tylko pochwalić się, że w piątek mieliśmy taką akcję na terenie Wrocławia, jedną z pierwszych, gdzie na Placu Solnym zaprosiliśmy mieszkańców do tego, żeby przyszli zbadać skórę. I trzysta osób w ciągu trzech godzin przeszło przez nasze ręce. Znaleźliśmy osiem raków, dwa czerniaki, a i dziewięćdziesiąt procent osób, które do nas trafiło, było pierwszy raz badane pod kątem raka skóry, czyli pokazuje to, jak potrzebne są tego typu akcje. I wydaje mi się, że tutaj jako Wrocław mamy szereg pomysłów i będziemy te rzeczy coraz szerzej wprowadzać. Dodatkowo mieliśmy taką akcję na Dzień Kobiet, e, samo wykonania cytologii. Sprowadziliśmy z Holandii tysiąc urządzeń do samopobrania.
Akcja okazała się być bardzo dużym sukcesem. dwanaście tysięcy pań się do nas zgłosiło. Pierwsze tysiąc dostało możliwość wykonania takiego badania razem z H P V. I myślę, że tutaj w tym kierunku świat dąży. Opowiadałem troszkę o tym moonshocie i ten moonshot właśnie dotyka tego, żeby niekoniecznie wyciągać ludzi z domu, bo część osób nie uda nam się zachęcić do takich badań. Musimy próbować docierać do nich w inny sposób. W związku z tym część badań, na przykład na krew utajoną w zakresie jelita grubego, taką kampanię tutaj we Wrocławiu od wielu lat na Dolnym Śląsku prowadzimy z sukcesem. Te osoby, które mają pozytywny wynik, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żeby przyszły do nas na kolonoskopię. W związku z tym szukamy różnych rozwiązań, które pozwolą pobudzić nasze społeczeństwo do odpowiedzialności, bo to jest jedyne słowo. Nie wystarczy odpowiedzialność po stronie lekarzy, potrzebna jest odpowiedzialność po stronie pacjentów. I chyba tutaj w tym zakresie, to ostatnie, bo mamy chwilę na chwalenie, to przygotowaliśmy pięć lekcji dla dzieciaków szkół wrocławskich, uczących ich. Hasło naszej kampanii było: czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. I dzieciaki były fantastycznymi odbiorcami edukacji onkologicznej. Zachęciłbym Państwa do tego, żebyście zobaczyli, jak reagowali, jak byli gotowi chłonąć tą wiedzę, w jaki sposób się przed nami otwierali. A tak naprawdę to oni są naszymi ambasadorami, żeby zachęcić rodziców, dziadków do tego, żeby przyjść na badania. Odbierali fantastycznie, tylko to są akcje. My musimy wprowadzić coś w sposób systemowy, nieakcyjny, ale chcielibyśmy, żeby ta akcja trwała w sposób nieskończony. I tutaj w zakresie profilaktyki na pewno będziemy w dalszym ciągu wiele takich akcji podejmować.
I tutaj musimy postawić już kropkę.